Dzień dobry, cześć kochani, z tej strony Julia z Planta-Novy. Jak sami się domyślacie po długości filmiku, tym razem nie przybywam do Was z dostawą i z zielonymi opowieściami, ale za to z inną cudowną informacją, nowiną, a już większość z Was się domyśla również, że chodzi o promocję. To tak, otwieramy sezon wakacyjny, czerwiec już praktycznie za pasem, przed nami lipiec i sierpień, okres wakacyjny. Zatem otwieramy ten okres turbo promocjami. Już pierwsze promocje się poczyniły, to znaczy już pierwsze promocje weszły do systemu, jeszcze niewidoczne, bo czekają na ten piątek, a w zasadzie na noc z piątku na sobotę. A i mogę powiedzieć, że na razie mamy promocję do minus 50%. Zatem zapraszam Was w najbliższy piątek, a w zasadzie właśnie w noc z piątku na sobotę, czyli już tak naprawdę nocne marki po godzinie 12, po godzinie 0, już tak naprawdę 0, 01 będą mogli przybuszować w naszym sklepie, w naszych promocjach, a ranne ptaszki z samego rana będą mogły zobaczyć, co tam ciekawego u nas w buszu brzmi. <laughs> Zatem jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. Będzie naprawdę sporo promocji. To jest dobra wiadomość, a taką delikatnie gorszą wiadomością jest fakt, że zaczął się okres urlopowy. U nas też już w Plancie po prostu jak tylko dzieciaki pojechały na różnego rodzaju kolonie, to rodzice również chcą odpocząć. Zatem będą opóźnienia w wysyłkach. Ale co z tego, jakby poczekamy dłużej chwilę, ale za to będą w fajnych cenach roślinki. Promocje będą trwały do poniedziałku włącznie i będą to stałe ceny. Nie będzie żadnych jeszcze dodatkowych obniżek w poniedziałek, zatem całą sobotę, niedzielę i poniedziałek możemy przybuszować w tych turbo promocjach. Jeszcze raz, kochani, serdecznie Was zapraszam. Ja się mega cieszę, bo to, co się po prostu dzieje, to jest ogień. Do przybuszowania w naszych promocjach. Jeszcze raz przypomnę, w nocy z piątku na sobotę. A tymczasem, o Boże, tutaj nie idzie już wytrzymać, bo jest naprawdę tak ciepło u nas. Zaraz się włączy system zraszania. A tymczasem, kochani, żegnam Was, ściskam Was mocno i za tydzień widzimy się na nowej ekstra dostawie. Postaram się naprawdę coś fajnego, nowego pościągać, posprowadzać dla Was na przyszły tydzień. Jeszcze raz wszystkich mocno serdecznie całuję. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!